Szanowni Państwo, i rozpoczynamy, rozpoczynamy. Wielka, proszę Państwa, dziś uroczystość. Zaczynamy, za chwilę wręczamy pamiątkowe, proszę Państwa, puchary. Witamy serdecznie prezydenta miasta Kutna Zbigniewa Burzyńskiego. Prezes klubu Dominik Tomczak.
Szanowni Państwo, w imieniu własnym i władz samorządowych miasta Kutna chciałbym bardzo podziękować trenerom, działaczom i zawodnikom K S Kutno za ten awans, bo w ten sposób pomału, pomału zaczynamy wracać na wielkie boiska, na wielkie rozgrywki piłki nożnej. By, było, wiecie, to była jaka historia, ale myślę, że to jest drugi rok z rzędu i życzę tego, żeby za rok też to się stało, żeby trzecia liga była dla nas możliwa. Życzę wszystkiego i chciałbym wręczyć na ręce kapitana naszej drużyny ten puchar właśnie z okazji awansu do czwartej ligi wojewódzkiej.
Dziękujemy! Słowa pana prezydenta o awansie w przyszłym roku zobowiązują panowie! Gratulacje. No i szanowni państwo, za chwilę drugi puchar. Puchar od redakcji powiatowego Życia Kutna dla drużyny K S Anbus, dla trenera Sławomira Ryszkiewicza i dla zarządu klubu sportowego. Proszę Państwa, Andrzej Stelmaszewski, redaktor naczelny.
Jak i całej redakcji najbardziej usportowionej gazety w powiecie i województwie składam serdeczne gratulacje kolejnego awansu, awansu już w drugim roku, a wiadomo, że w roku ubiegłym wręczałem puchar za awans do klasy okręgowej. Życzę wszystkiego najlepszego. Składam gratulacje <clears throat> zawodnikom przede wszystkim, trenerowi Sławomirowi Ryszkiewiczowi oraz całemu zarządowi za dokonania w roku dwa tysiące piętnastym dwa tysiące szesnastym. Liczę, że podobne puchary razem z prezydentem będziemy wręczać w roku przyszłym. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Oby, oby, ale jesteśmy przekonani, że w przyszłym roku również będziemy wręczali kolejne puchary. Szanowni Państwo, oto osoby, które pomogły Stowarzyszeniu K S Kutno w wywalczeniu awansu do czwartej ligi w tym sezonie. Prezydent miasta Kutno Zbigniew Burzyński, wielkie brawa! Dyrektor Aquaparku Paweł Ślęzak, wicedyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Agnieszka Jaroszak, sponsor strategiczny firma Sandbus, której właścicielem jest Krystian Ślebocki. Jednak w dniu dzisiejszym nie może być, bo obowiązki służbowe. I teraz, szanowni Państwo, firma Sandbus, ona jest na co dzień z klubem. Drugim sponsorem strategicznym jest znana firma Tom Smajer. W dniu dzisiejszym nie ma głównego dyrektora, ale w jego imieniu podziękowania zostaną złożone na ręce przedstawiciela firmy Janusza Piaszyńskiego. Janusz Piaszyński! Sponsorzy firma Wezyr, Barbara Tomczak, firma Ozdowscy, smaczne rzeczy delikatesowe, Jakub Ozdowski, firma Dubielak, Jerzy Frączak. Zapraszamy. Patron medialny, firma internetowa E Q dwadzieścia cztery, której właścicielem jest Adam Olejniczak. Inne firmy, które przyczyniły się do awansu: Hydrobud, Bosch Serwis Miniszewscy, Auto Handel Skup Złomu Metali Kolorowych, Czaja Lewandowski. No i szanowni Państwo, piękne teraz tutaj młodsi zawodnicy, piękne takie tutaj koszulki, piękne dyplomy w postaci właśnie tych koszulek dla naszych zacnych sponsorów. Mamy niepłonną nadzieję, że tych sponsorów w przyszłym roku będzie dwa razy tyle, co dzisiaj tu widzimy. Dziękujemy także wspaniałym naszym kibicom, dziękujemy mediom i wszystkim sympatykom naszego klubu i kutnowskiej piłki nożnej. Tak trzymać, panowie. Dziękujemy bardzo! Wielkie brawa! K S Sandbus Kutno! Szanowni Państwo, jeszcze teraz nagrody indywidualne od trenera Sławomira Ryszkiewicza dla Mariusza Jakubowskiego za najlepszego zawodnika. On uchodził w oczach trenera, więc pamiątkowy grawerton do trenera Sławomira Ryszkiewicza dla kapitana zespołu Mariusza Jakubowskiego. I drugi pamiątkowy grawerton od trenera dla Kamila Zagajewskiego, króla strzelców, dwadzieścia dwa gole w sezonie, przed dzisiejszym oczywiście meczem, szanowni Państwo. Obaj zawodnicy, i Mariusz Jakubowski, i Kamil Zagajewski, wnieśli bardzo duży wkład w sukces zespołu. Dziękujemy Państwu, dziękujemy wszystkim. Za chwilę pierwszy gwizdek i Patryk Kaźmierczak rozpocznie ostatni mecz K S Anebus w łódzkiej klasie okręgowej. Witamy jeszcze raz Państwa i serdecznie witamy drużynę K K S Koluszki.